Nazywam się Anna Piekielna-Wejhan i w dniu dzisiejszym będę miała przyjemność prezentować Państwu, jak to u nas w firmie ForMeds wygląda. Ze spółką jestem związana od 2018 roku. Na co dzień w ForMeds pełnię rolę głównie pełnomocnika zarządu, zajmuję się również controllingiem. Jestem również odpowiedzialna w ForMeds za proces związany z rozwojem systemu Comarch ERP XL. Zostałam poproszona przez organizatorów dzisiejszego spotkania o podzielenie się z Państwem naszymi doświadczeniami związanymi z wdrożeniem oraz użytkowaniem oprogramowania Comarch ERP XL. O czym będę mówić? Najpierw opowiem Państwu o ForMeds, następnie opowiem o procesie wyboru oraz wdrażania. Opowiem również o tym, w jaki sposób system wspiera nas w kluczowych procesach biznesowych. A na koniec przedstawię, jakie korzyści wyniknęły z wdrożenia systemu ForMeds. Może na początku kilka słów o ForMeds. Jesteśmy polskim, poznańskim producentem suplementów diety. W naszej ofercie znajdują się głównie witaminy, składniki mineralne oraz produkty specjalistyczne, które są dedykowane głównie osobom starającym się o dziecko, czy też problemami neurologicznymi, czy też trawiennymi. Produkcja naszych wyrobów gotowych odbywa się w naszym własnym, wysoce wyspecjalizowanym zakładzie produkcyjnym, zawsze zgodnie z procedurami HACCP. Do produkcji naszych suplementów diety wykorzystujemy wyłącznie najlepsze surowce, które są pozyskiwane od renomowanych europejskich dostawców. Nasza oferta składa się obecnie z takich linii produktowych jak B-Caps, Pure Powder, Lipocaps, Olicaps, Pernacaps oraz Inamia. Reasumując, ForMeds to brak sztucznych dodatków, naturalne składniki, wysokie dawki i co za tym idzie wysoka przyswajalność, jakość oraz bezpieczeństwo. Teraz chciałabym Państwu opowiedzieć, dlaczego zdecydowaliśmy się na wdrożenie nowego systemu. Wyglądało to tak. Wcześniej procesy zakupowe oraz sprzedażowe były realizowane na programie ERP Optima. Z uwagi jednak na wzrost, na sukces naszych produktów, co za tym idzie wzrost sprzedaży oraz produkcji, dotychczasowy program w krótkim czasie okazał się dla nas zupełnie niewystarczający. Potrzebowaliśmy więc narzędzia, które w kompleksowy sposób wspierać nas będzie w tym całym procesie wdrażania, czyli także produkcji oraz sprzedaży. Rozwiązania, które będzie rozwijać się razem z nami. Oczywiście nie od razu dopuściliśmy u nas w firmie możliwość wdrożenia nowego systemu. Najpierw próbowaliśmy się posiłkować innymi rozwiązaniami, jak pewnie wszyscy Państwo znają, Excelem. Excel rządzi w większości firm.
Jakie były dla nas główne cele wdrożenia? To przede wszystkim zapewnienie ścisłej kontroli nad magazynem surowców, to także zapewnienie identyfikowalności partii surowców oraz gotowych produktów na wszystkich etapach łańcucha produkcyjnego oraz dystrybucyjnego. To także sprawne i bezbłędne obsłużenie dużej liczby zamówień w jak najkrótszym czasie. To także sprawne rozliczenia z kurierami oraz z operatorami płatności internetowych. To także zarządzanie coraz bardziej rosnącą produkcją i kalkulacja kosztów wyrobu. To także zarządzanie polityką cenową wobec poszczególnych klientów i ostatecznie możliwość ścisłej kontroli nad kosztami w ramach zaplanowanych budżetów. Teraz chciałabym Państwu przedstawić, jak wyglądało to wdrożenie. Comarch ERP XL został wdrożony u nas w 2021 roku. Z uwagi na ogrom tego przedsięwzięcia i tak naprawdę brak możliwości na stałe oddelegowania do tego tematu kilkuosobowego zespołu, panującą także pandemię, to zdecydowaliśmy się etapować wdrożenie. Skupiliśmy się w pierwszej kolejności na przeniesieniu z dotychczasowego systemu tych funkcjonalności dla naszego biznesu, które są kluczowe i następnie w miarę oswojenia danego modułu do wdrożenia kolejnych. Bo jak Państwo wiedzą, firma Comarch działa w ten sposób, że jeśli chodzi o moduły w Comarch ERP XL, to nie trzeba od razu kupować całego pakietu wszystkich modułów. Można je sobie odpowiednio wdrażać, te poszczególne moduły i dołączać kolejne bez większych problemów. I teraz z czego obecnie korzystamy? Udało nam się wdrożyć obszar zakupów, gospodarki magazynowej, sprzedaży, marketingu czy produkcji. Działamy w XL również w obszarze finansowym, rachunkowości zarządczej, budżetowania czy wdrażania nowych produktów na rynek. Wykorzystujemy również takie dodatkowe aplikacje jak Comarch BI Point, który wspiera nas w różnego rodzaju analizach i procesach budżetowych. Z kolei w Comarch DMS tworzymy obiegi kosztowe, korespondencji, ale też wdrażamy nowe produkty. Comarch OCR wykorzystujemy w trakcie zaczytywania dokumentów do rejestru VAT. Z kolei Comarch Magazynier wspiera codzienną pracę naszego magazynu, a i ostatecznie Comarch Mobile Sprzedaż, który jest wykorzystywany przez nasz dział sprzedaży w czasie sprzedaży na targach. Co było dla nas ważne, staraliśmy się przede wszystkim skupić na tym, co jest dla nas najważniejsze, żeby jak najszybciej wystartować sprzedażowo na systemie. I tak jak wspominałam wcześniej i pozwolę sobie po raz kolejny przypomnieć, my w ForMeds nie byliśmy w stanie wdrożyć wszystkich modułów od razu. Przede wszystkim nie mieliśmy takiego doświadczenia, nie mieliśmy wykwalifikowanej kadry, która by się na tym znała. Poza tym panowała pandemia i fizyczny kontakt z naszym partnerem, którego ostatecznie sobie wybraliśmy, był utrudniony. Tak więc w zasadzie całość naszego Przeprowadziliśmy na tyle, na ile było to możliwe zdalnie. I teraz pokrótce, jak przebiegało to wdrożenie. Tak więc najpierw wspólnie z naszym partnerem, z firmą RMS, zastanawialiśmy się, co potrzebujemy od naszego nowego systemu, aby w pełni on odpowiadał naszym potrzebom i był w stanie sprostać ciągłym zmianom wynikającym z naszego rozwoju. Zastanawialiśmy się, jakie funkcjonalności są dla nas priorytetem. Stworzyliśmy więc plan wdrożenia, który umożliwił nam płynne przejście ze starego systemu na nowy. Cały ten proces miał jednocześnie jak najmniej obciążać naszych pracowników i bardzo ważne jest dla nas też to, że założyliśmy sobie, że nie chcemy dotrudniać nowych osób, które będą miały klikać w systemie. Teraz chciałabym opowiedzieć, w jaki sposób Comarch ERP XL wspiera nas przy kluczowych procesach biznesowych. Jednym z nich jest ścisła kontrola nad magazynem surowców, ponieważ każda dostawa surowca jest u nas w pełni identyfikowalna poprzez nadanie kodu EAN dla każdego surowca, dla każdego opakowania w momencie, kiedy przyjmujemy dostawę. Dzięki temu stany magazynowe surowców są dla nas wiarygodne, co jest ważne przy procesie zakupów, planowania produkcji i wydawania towarów na magazyn produkcyjny. Udało nam się osiągnąć pełną identyfikowalność, pełną informację o poszczególnych partiach surowców. Dostęp do tej informacji mają pracownicy produkcji oraz magazynu. Dzięki temu możliwe jest zamówienie do produkcji surowca z konkretnego opakowania, z konkretnym numerem EAN, co również pomaga nam utrzymywać stany magazynowe surowców na odpowiednim, niezawyżonym poziomie. Ważna była też dla nas identyfikowalność partii surowców oraz wyrobów gotowych. Dzięki temu, wybierając dany produkt z dokumentu sprzedaży, można prześledzić wszystkie procesy produkcyjne oraz ruchy magazynowe surowców. Ważna była też dla nas automatyzacja pracy planisty. I tutaj taka uwaga, że przed wdrożeniem Comarch ERP XL proces planowania naszemu planiście zajmował średnio po 5-6 godzin, tak aby przeanalizować, co trzeba kupić. W tym momencie, jeżeli nasz system jest spójny z rzeczywistością, to trwa to maksymalnie tak naprawdę 15 minut dziennie, łącznie z weryfikacją dostaw w toku, na jakim są etapie. W tym momencie kompletne zamówienie surowców na produkcję i złożenie w systemie zamówień zakupu nie jest czasochłonne. Kolejnym procesem, który był dla nas ważny, była to obsługa dużej liczby zamówień przy pełnym wyeliminowaniu pomyłek. Jak do tego podeszliśmy? Postawiliśmy systemowi trzy podstawowe wymagania. Przede wszystkim przyspieszenie czasu kompletowania i wysyłania paczek, wyeliminowanie ryzyka pomyłek, usprawnienie wymiany informacji pomiędzy działem sprzedaży a magazynem.
Przeanalizowaliśmy więc nasz dotychczasowy proces pakowania i podjęliśmy decyzję o jego całkowitej zmianie. Zoptymalizowaliśmy proces kompletowania, zamówienia, pakowania i generowania dokumentów. Zdecydowaliśmy też się przebudować całkowicie stanowisko kompletacji wysyłek. Zostało ono więc wyposażone w terminal z monitorem, z ekranem dotykowym, drukarki oraz czytniki kodów kreskowych. Dodatkowo cały proces jest rejestrowany przez kamery. Dzięki temu w przypadku reklamacji można sprawdzić na nagraniu, jak przebiegał proces pakowania i co zarejestrowała aplikacja wysyłkowa, ponieważ rejestrujemy w niej każde odczytanie kodu kreskowego przy jednoczesnej rejestracji czasu takiego zdarzenia. Następnie zarządzanie wysyłką gratisów. Wcześniej te gadżety były dodawane osobno, co znacząco spowolniało u nas cały proces związany z wysyłką zamówienia. Kolejny aspekt to pełna automatyzacja pracy. Wszystkie dokumenty w systemie Comarch ERP generują się i drukują automatycznie. ERP XL wykonuje tak naprawdę pracę, którą wcześniej nasz pracownik wykonywał ręcznie, przepisując dane z zamówienia. Natomiast dzięki aplikacji Comarch DMS w ForMeds udało nam się sprawnie zarządzać dokumentacją wdrożeniową dla nowych produktów, bowiem wdrożenie na rynek nowych produktów wiąże się dla nas z koniecznością spełnienia szeregu wymogów formalno-prawnych, między innymi taka jak rejestracja w Głównym Urzędzie Sanitarnym, czy też przeprowadzenie szeregu badań. I na koniec, w oparciu o Comarch BI Point udało nam się uzyskać pełen nadzór nad kosztami oraz kontrolę budżetów. Jakie widzimy korzyści z wdrożenia? Przede wszystkim to pełna kontrola nad magazynem surowców i wyrobów gotowych. Kolejna korzyść to efektywniejsze wykorzystanie miejsca magazynowego, to także skrócenie czasu kompletacji paczek z jednoczesnym zminimalizowaniem ryzyka pomyłek w realizacji wysyłek. To także przyspieszenie realizacji operacji magazynowych, to polepszenie komunikacji pomiędzy oddziałami firmy, to zarządzanie zmianami w zamówieniach dokonywanych przez naszych klientów na ostatnią chwilę, ale to także obniżenie wartości magazynu. Przejście na Comarch ERP XL, jego wdrożenie i korzystanie, może jeszcze nie zawsze w pełny sposób, ale już dość znaczny, zmniejszyło wartość naszego magazynu o 25%. Tylko dlatego, że zakupy zaczęły być robione z wykorzystaniem BST, a nie tak jak było to wcześniej na oko, czy też patrząc na półki, czy też robiąc wyliczenia w Excelu. Sama ta zmiana, czyli wykorzystanie BST, sprawiła, że wartość naszego magazynu spadła o 1/4, co uważamy za ogromny sukces. Następna korzyść to zapewnienie kontroli i mierzalności procesów, kontrola nad kosztami i płynnością finansową, Uporządkowanie i scentralizowanie dokumentacji wdrożeniowej i nowych produktów, dzięki czemu proces wdrożeniowy został znacząco przyspieszony. To też usprawnienie procesu planowania i kontroli realizacji budżetów. To też lepsze prognozowanie przy planowaniu produkcji i zarządzaniu zapasami. To też zapewnienie bezpieczeństwa produkcji dzięki wdrożeniu Traceability. W ForMeds wszystkie nasze surowce czy materiały do produkcji oklejone są naszymi oznaczeniami z kodami EAN i datą przyjęcia. I w jasny i czytelny sposób pomaga nam to zidentyfikować dany surowiec czy półprodukt. I nawet jeśli nie z naszej winy otrzymalibyśmy błędną partię surowca, która trafiłaby na produkcję, to jesteśmy w stanie bardzo szybko powiedzieć konkretnie, do jakich zleceń i do jakich produktów i w jakich ilościach i kiedy został on użyty. To także polepszenie jakości i szybkości obsługi klienta, między innymi poprzez automatyczne generowanie potwierdzeń zamówień czy usprawnienie procesu reklamacyjnego. To też dopasowanie polityki cenowej i rabatowej do poszczególnych grup klientów. To wsparcie procesów marketingowych i jako ostatnie zwiększona dostępność produktów dzięki stałemu monitorowaniu stanów magazynowych i lepszemu planowaniu produkcji. Jakie mamy plany rozwojowe na najbliższy czas? Na pewno związane są one z Comarch ERP XL. Planujemy między innymi dalsze usprawnienie modułu DMS o nowe obiegi oraz wdrożenie modułu kadrowo-płacowego, tak by jeszcze mocniej wspierać się systemem w realizowaniu przez nas procesów biznesowych. I już na koniec nasze doświadczenia. Jeżeli zamierzają nabyć Państwo system Comarch ERP XL, to chciałabym powiedzieć, że jeżeli chodzi o wdrożenie systemu, to naszym zdaniem ważne są cztery rzeczy i dzięki temu w ForMeds podołaliśmy wyzwaniu, jakim jest wdrożenie systemu. Pierwsza i najważniejsza to ustalenie wymagań i oczekiwań od systemu. Druga to etapowanie projektu. Trzecia to z kolei zmiana w procesach biznesowych. Ostatnia to z kolei odpowiedni zespół wdrożeniowy. I pierwszy z tych etapów jest tak naprawdę najbardziej czasochłonny, ponieważ wymaga on od nas dogłębnego zastanowienia się i przemyślenia, czego my oczekujemy od systemu, a z drugiej strony spojrzenia na to, co system może nam zaoferować i w jaki sposób wykorzystać te rzeczy, które już są w systemie do naszego biznesu. Następna rzecz to etapowanie projektu. Nie jest konieczne wdrażanie wszystkiego naraz. To dzielenie na etapy zdecydowanie ułatwia wdrożenie i jest dla Państwa mniej obciążające. Proszę też pamiętać, że aby móc wdrożyć efektywnie system, który stanie się sercem Państwa firmy, to należy dopasować procesy biznesowe, aby one przepływały i miały swoje odzwierciedlenie w systemie. I na koniec wybór właściwego zespołu wdrożeniowego składający się z Państwa pracowników oraz wybór właściwego partnera, żeby być w pełni zadowolonym z przeprowadzonego wdrożenia.
Zespół wdrożeniowy nie musi składać się z samych kierowników. To mogą być inni specjaliści w Państwa firmie, którzy są również doskonale zorientowani w procesach biznesowych. Tworząc zespół wdrożeniowy, nie ma konieczności, by angażować na stałe ileś osób, bo te osoby, jak oczywiście wiemy, one mają swoje inne codzienne obowiązki do wykonania w firmie. Natomiast jeśli chodzi o partnera, to z partnerem będą mieli Państwo tak naprawdę do czynienia nie tylko w procesie wdrożenia, ale również podczas późniejszej pracy. I to dzięki odpowiedniej komunikacji, wzajemnemu zrozumieniu się z partnerem możecie Państwo osiągnąć ten efekt, który mieliście zaplanowany i możecie na końcu od systemu dostać to, co sobie założyliście na samym początku. Podsumowując, wdrożenie naszego nowego systemu dla każdej firmy jest ogromnym wyzwaniem i wymaga włożenia wielu środków osobowych i finansowych, ale ostatecznie pozwala racjonalizować zużycie zasobów materialnych, niematerialnych, daje nam szerokie spektrum możliwości dążenia do zrównoważonego rozwoju i zarządzania niemalże wszystkimi procesami w firmie. I takiego rozwoju oraz słusznych biznesowo decyzji dzisiaj Państwu Wam życzę. Dziękuję za uwagę.